No, zadanie dwunaste. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie takie ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste oraz e, spełniające warunki. I dobra, to musimy zrobić. Zróbmy sobie lekki plan pracy. Pierwsza rzecz, jaką nam mówią, ma dwa różne rozwiązania, czyli delta większa od zera. Dlaczego nie równa zero? Bo jak jest y, równa zero, to ma jeden pierwiastek dwukrotny, a my nie chcemy, żeby to było takie samo. Dodatkowo mamy taki warunek, o, że nasze drugi warunek mamy, że nasze x nie mogą być zerem. I jakie to ma dla nas znaczenie? To znaczy, że nasze miejsce zerowe nie może być zerem, prawda? I trzecia rzecz, którą mamy, bo to było tu, no to i trzecia, to musi spełniać ten warunek, że jeden przez x plus jeden plus jeden przez x dwa plus dwa równa się jeden przez x jeden do kwadratu plus jeden przez x dwa do kwadratu. No to lecimy. I teraz tak. Zaczynamy od podpunktu pierwszego, czyli naszej delty. Delta musi być większa od zera. Wzór na deltę był b kwadrat minus cztery a b, nie? cztery a c. Delta. W naszym przykładzie nasze a wynosi jeden, nasze b równa się minus m plus jeden i nasze c równa się m. Podstawiam do wzoru. Miałam tak. Minus m plus jeden do kwadratu minus cztery razy jeden razy m to się równa, to się równa m plus jeden do kwadratu minus cztery m, a z tego mamy m kwadrat plus dwa m plus jeden minus cztery m. Tutaj to z tym redukuję i mamy m kwadrat minus dwa m plus jeden. A to znów możemy ściągnąć wzór skróconego mnożenia minus jeden do kwadratu. I tak tutaj w tym miejscu był wzór skróconego mnożenia, rozpisałam go na to i później nam tu znowu wyszedł ze zmienionym znakiem. Taki psikus nam się zrobił. No i kontynuuję dalej. I ta nasza delta, tak, delta ma być większa od zera, czyli m minus jeden do kwadratu ma być większe od zera.
I tutaj poszukajmy miejsca zerowego, czyli m równa się jeden. Jak to wygląda? Jak widzisz, nasza ta funkcja tutaj kwadratowa ma jedno, ma jeden pierwiastek, tak? Czyli w wierzchołku dotyka, tak jakby dawała buziaka naszej osi, pyk, w punkcie jeden. A to ma być większe bądź równe zero, więc wszystko większe bądź równe zero jest tu, w jedynce nie, bo tu jest równe zero i do góry, tak? Czyli mm, rozwiązanie tego możesz zapisać na dwa różne sposoby. Czyli tu będzie odpowiedź do tego. Albo zapisujesz, że m należy, znaczy odpowiedź, nie, m należy y, od minus nieskończoności do jeden otwartej i od jeden do plus nieskończoności, albo zapisujesz, że to są wszystkie liczby bez jedynki. Te dwie opcje są dobre. Czyli mamy pierwsze. M należy do rzeczywistych bez jedynki. No i kolejną rzecz, którą kazali nam policzyć, czyli podpunkt numer dwa. x jeden nie może być zerem, x dwa być zerem, czyli z tego wiemy, że nasze miejsce zerowe nie może być zerem. No to tak, nasze f od x równa się x kwadrat minus m plus jeden razy x plus m. F od zera równa się zero do kwadratu minus m plus jeden razy zero plus m. Tak? Do tego momentu nadążasz? Yy, czyli f od zera równa się m. I tu mam to, że f od zera nie może być zerem, czyli m nie może być zerem. M nie może być zerem. No i teraz numer trzy będziemy rozwiązywać. No i tutaj trochę będzie zabawy. Więc tak, tu mamy to, to co tutaj się robi. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, tak? Czyli będzie jeden przez x jeden razy x dwa razy x dwa plus tu mamy będzie jeden razy x jeden przez x dwa razy x jeden plus dwa. No i z tej drugiej strony to samo, nie? E, czyli mamy x dwa do kwadratu przez x jeden do kwadratu, x dwa do kwadratu plus x jeden do kwadratu przez x do kwadratu razy x jeden do kwadratu.
I tak, z tej strony co my mamy? Podporządkujmy x jeden plus x dwa przez x jeden razy x dwa plus dwa równa się x jeden do kwadratu plus x dwa do kwadratu przez x jeden razy x dwa kwadrat kwadrat. No i tutaj na górze, w tym miejscu musimy sobie wykombinować jakoś, żeby móc skorzystać z tych naszych wzorów Vieta, które tu mamy. I co ja muszę, jak to zrobić? Tutaj będę to robiła. Bo popatrz, masz x jeden plus x dwa do kwadratu, to się równa x jeden do kwadratu plus dwa x jeden x dwa plus x dwa do kwadratu, no nie? I tutaj to plus to jest to, czego szukamy, nie? Czyli żeby to wyliczyć, to muszę ten środek przerzucić tu. Więc mam x jeden do kwadratu plus x do kwadratu równa się x jeden plus x dwa do kwadratu minus dwa x jeden razy. No i tutaj popodstawiam, oj, nie ten kolor, nie ten kolor, się nie pomyliłam. Czyli mamy tak, x jeden plus x dwa przez x jeden razy x dwa plus dwa równa się i to na górze napisać x jeden plus dwa do kwadratu minus dwa x jeden dwa, a na górze, na dole mam x jeden razy x dwa podniesione do kwadratu. W ten oto sposób mam przygotowaną <laughs> przestrzeń, żeby skorzystać z wzorów Vieta. No i tak. Nasz x jeden plus x dwa równa się minus b przez a, czyli u nas będzie, nasze b to było, czyli mamy minus, minus m plus jeden przez jeden to jest m plus jeden. Ok? x jeden razy x dwa to się równa c przez a, czyli będzie m przez jeden, czyli m. I tak, wszędzie gdzie jest x plus jeden musimy, czyli tu, oj, tutaj i tutaj musimy dać to. Oj, zmienił mi się kolor, moment. Tu, tu i tu musimy dać to na zielono. No to działam. Czyli mamy tak. M plus jeden podzielone na m plus dwa, wow, pojechał autobus, równa się m plus jeden podniesione do kwadratu minus dwa razy m przez m kwadrat.
Tak? I teraz co my chcemy się pozbyć? No ułamków, tak? Czyli mnożymy razy m kwadrat, czyli tak, m z tym to mi zostało m razy m plus jeden plus dwa m kwadrat równa się m plus jeden podniesione do kwadratu minus dwa. I mamy m kwadrat plus m minus dwa m kwadrat równa się m kwadrat plus dwa m plus jeden minus dwa m. Tutaj się te m nam poskracały, więc mamy minus m kwadrat plus m minus m kwadrat, to był plus. Czyli tutaj coś nie wiem, skąd mi się minus wziął, więc mamy tak trzy m kwadrat plus m minus m kwadrat minus dwa m minus jeden równa się zero. Czyli mamy dwa m kwadrat, dwa m kwadrat, wejdzie, głupi błąd, nie wiem, co dzisiaj mi się z głową dzieje, powiem szczerze, plus m minus jeden minus jeden. Więc tak, a równa się dwa, b równa się jeden, c równa się minus jeden, delta b kwadrat minus cztery a c. E, mamy jeden do kwadratu minus cztery razy dwa razy minus jeden, czyli mamy dziewięć, pierwiastek delty to trzy, m jeden równa się mm, minus b minus pierwiastek delty a. I mamy minus jeden minus trzy, dwa, dwa, otrzymujemy minus jeden, m dwa równa się minus b plus pierwiastek delty przy dwa a równa się minus jeden plus trzy plus dwa, otrzymujemy jedną drugą. No i teraz musimy pozbierać nasze rozwiązanie. I tutaj mamy trzecie rozwiązanie, to było m równa się minus jeden i m równa się jedna druga. I wyznacz wszystkie wartości parametru m, no to ile wartości parametrów mamy? No tylko to, co nam na samym końcu. Czyli odpowiedź m równa się minus jeden i m równa się jedna druga. I tyle. Zapraszam na kolejny film.